Ciężkie czasy dla agentów, część dwudziesta szósta. Niezmiennym prawem rozwoju imperializmu kontynentalnego, a więc i rosyjskiego, jest niszczenie buforów i kompletna centralizacja, podczas gdy imperializm morski dąży zawsze do liberalizmu politycznego i gospodarczego w postaci dominiów i kolonii autonomicznych. W swym ruchu postępowym w tym kierunku Rosja w osiemnastym wieku zlikwidowała wspólnie z równie kontynentalnym imperializmem germańskim olbrzymi bufor, Rzeczpospolitą, stratowawszy wcześniej Ukrainę, państwa bałtyckie, zagroziwszy Szwecji, Mołdawii i Imperium Otomańskiemu, a w dziewiętnastym wieku osiągnęła olbrzymie sukcesy, zniszczywszy szereg buforów, państwa kaukaskie, Chiwę i Bucharę, i rozszerzywszy się daleko na południe swoją strefą wpływów, na Palestynę, Persję, częściowo Afganistan. Do końca osiemnastego wieku Rosja wchłonęła wschodnie obszary Rzeczpospolitej, autonomiczną Ukrainę kozacką oraz państwa tatarsko-krymskie. Na początku dziewiętnastego stulecia schołdowano Gruzję i Finlandię oraz zlikwidowano status mocarstwowy Szwecji i Turcji. W tym też czasie carat uzyskał duże nabytki terytorialne od Persji w rejonie Morza Kaspijskiego. Z kolei w połowie dziewiętnastego wieku rozpoczęła się ekspansja wobec chanatów środkowoazjatyckich. Moskowicini lubią mówić o sobie, że ich państwo jest trzecim Rzymem. Gdyby Moskowia miała w sobie coś z Rzymu, potraktowałaby Rzeczpospolitą jak Rzym starożytny Grecję. Polską kulturę zamiast niszczyć Moskowia przejęłaby i się ucywilizowała. Przejęcie kultury greckiej starożytnemu Rzymowi w niczym nie uwłaczało. Przeciwnie, stało się powodem jego chwały. Analogicznie na przyjęciu kultury polskiej i ucywilizowaniu się Moskowia mogła tylko zyskać. Krok jeden dzielił Rosję od tego, by weszła w obręb promieniowania wolności polskiej z początkiem siedemnastego wieku. Z owych czasów datują się pierwsze przywileje ograniczające władzę cara. Status litewski z roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego ósmego diacy moskiewscy przepisywali kawałkami, a z dwudziestu pięciu rozdziałów pierwszego kodeksu prawa moskiewskiego dziesięć wzorowanych jest całkowicie na kodeksie litewskim. Jeszcze po pierwszym rozbiorze wolność polska, polska idea demokratyczna promieniuje na Rosję. Jeszcze w czasie Aleksandra Pierwszego, jeszcze na przekór reakcji mikołajewskiej grają w Rosji echa polskie.
Zamiana polityki Piotra Pierwszego na katarzyńską dowodzi, że mówienie o Trzecim Rzymie jest tylko mitomanią. Moskowia zdeterminowała swój stosunek do Polski, nienawiść wynikająca z kompleksu niższości. Poza wszystkim innym Katarzyna druga wyhodowała śmiertelnego wroga Moskowii, który nie jeden raz zagroził jej istnieniu, ale obwinianie o to Katarzyny drugiej byłoby anachronizmem, jak obwinianie Konrada Mazowieckiego za sprowadzenie do Polski Krzyżaków. Od czasów Katarzyny drugiej upłynęło już trochę czasu i obecnie Moskowia jest bardziej doświadczona. Może zatem dostrzec prawidłowość, że po wielkich tajnych operacjach, finansowanie Les Philosophes, rozbiór Polski, danie Hitlerowi władzy nad Niemcami, wchodzą głęboko obce wojska, z podejściem pod Moskwę i jej zajęciem włącznie. Ale okazje na naukę z tego minęły już bezpowrotnie. Moskowia grała ostro, wygrywała zbyt dużą liczbę razy, ale nawet najdłuższa dobra passa nie trwa wiecznie. Właśnie się skończyła. Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy przejście od polityki Piotra Pierwszego do katarzyńskiej stało się już nieodwracalne, trwały przygotowywania do rozbiorów Polski oraz same rozbiory, zwycięskie wojny z Turkami w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem, tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery, tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem i tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa, które otworzyły szeroki dostęp do Morza Czarnego. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym Katarzyna druga na wybrzeżu Morza Czarnego założyła pierwszy niezamarzający port Moskowii, Odessę. Ale wyjście z Morza Czarnego na Morze Śródziemne przebiega przez cieśniny. Są one tak wąskie i łatwe do upilnowania, że kto przez nie przepłynie, a kto nie, zależy tylko od woli Turcji. Moskowia postanowiła cieśniny zająć zbrojnie. I to było jednym z największych jej błędów. Strzeliła sobie w nogę. Rozwój wypadków po napaści na Turcję nie tylko był, ale do dzisiaj pozostaje bezprecedensowy. Po stronie Turcji opowiedziała się prawie cała Europa, a w każdym bądź razie wszyscy możni Europy. Europa formalnego pretekstu prowadzenia wojny przeciwko Turcji, prawa duchowieństwa prawosławnego, względnie katolickiego do opieki nad miejscami świętymi i w ogóle niemuzułmańską ludnością Imperium Tureckiego nie kupiła. Takiego zjednoczenia w Europie nie było nigdy przedtem, ani nigdy potem. Próba siłowego przejęcia cieśnin Europę zjednoczyła bardziej nawet niż wojny krzyżowe. Wyprawa po cieśniny zamieniła się w wojnę krymską, trwającą w latach tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego do tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku, w której po jednej stronie była Europa i Turcja, a przeciwko nim samotna Moskowia.
Wbrew nazwie działania wojenne toczyły się nie tylko na Krymie. Państwa europejskie Moskowie nękały gdzie mogły. Anglia i Francja, wykorzystując swe panowanie na morzach, dokonały szeregu bombardowań i prób desantu w Finlandii, Zatoce Fińskiej, na Wyspach Alandzkich na Bałtyku, w Pietropawłowsku, na Kamczatce oraz w Odessie i Kerczu na Morzu Czarnym. Moskowia wojnę krymską przegrała. Została zmuszona do przyjęcia bardzo niekorzystnego, upokarzającego traktatu paryskiego, który zamknął Moskowii możliwość wyjścia na otwarty ocean w kierunku zachodnim, zakaz posiadania floty wojennej i budowy twierdz przybrzeżnych na Morzu Czarnym oraz demilitaryzacja Wysp Alandzkich. Próbę zbrojnego wyrwania Turcji cieśnin bez cienia przesady można nazwać początkiem upadku Moskowii. Po wojnie krymskiej nastąpiła seria wydarzeń układających się w staczanie się Moskowii po równi pochyłej. Powstanie styczniowe, wojna japońska, rewolucja tysiąc dziewięćset piątego roku, pierwsza wojna światowa, rewolucja lutowa, pucz Lenina, tak zwana wielka socjalistyczna rewolucja październikowa. Skoro kierunek północny był zablokowany przez warunki klimatyczne, a zachodni przez Europę, pozostawały tylko kierunki wschodni i południowy. Kierunek wschodni to północna część wschodniego wybrzeża kontynentu euroazjatyckiego, Dalekiego Wschodu. Dzieli się ono na dwie części. Część północna ma podobną użyteczność do północnego wybrzeża kontynentu euroazjatyckiego. Morze przy nim też zamarza. Częścią południową jest wybrzeże Chin. Moskowia przejęła zbrojnie część ziem Chin. Chiny nigdy nie zapomniały o tej stracie i nie zrezygnowały z jej odzyskania, ale to wciąż było daleko od morza. W tym czasie Chiny słabły. Mogłoby się wydawać, że zajęcie przynajmniej części chińskiego wybrzeża z niezamarzającymi portami nie powinno dla Moskowii przedstawiać problemu. Ale oprócz Moskowii w Chinach pojawili się inni gracze. Chiny zaczęły być penetrowane przez europejskie państwa kolonialne i przez Japonię. Zderzenie z nią dla Moskowii było szczególnie przykre. W wojnie tysiąc dziewięćset czwartego do tysiąc dziewięćset piątego roku Moskowia poniosła poniżający szereg klęsk. Poniosła bezprecedensową klęskę w historii wojen morskich, tracąc dwie spośród swoich trzech flot, prawie całą flotę bałtycką i flotę Oceanu Spokojnego z minimalnymi stratami drugiej strony. Japońska armia o stosunkowo małym doświadczeniu bojowym uzyskała druzgocące zwycięstwo nad siłami Moskowii. Dostęp do otwartego oceanu pozostał niepełny przez porty zamarzające.
Moskowia przejściowo uzyskała dostęp do portów Chin od zwycięstwa w Chinach rewolucji komunistycznej w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku do rozejścia się dróg Chińskiej Republiki Ludowej i Moskowii. Moskowia dąży do uzyskania dostępu do Oceanu Indyjskiego już od Piotra Pierwszego. Równolegle z podbijaniem przez Moskowię ziem Azji Środkowej i Południowej z głębi lądu, od morza, kolonizację prowadziła Wielka Brytania. Kolonie brytyjskie w Azji Południowej zamknęły Moskowii drogę do Oceanu Indyjskiego. Zmagania Moskowii z Wielką Brytanią o dostęp przez jej kolonie do Oceanu Indyjskiego nazywa się Wielką Grą.